Również monitorujcie tę sprawę. No i to monitorowanie może przybrać charakter również bardzo skonkretyzowany. Możecie Państwo odwiedzić waszych posłów. Waszych posłów, przede wszystkim posłów, którzy się pod tym podpisali. Odczytam ich nazwiska. To jest lista hańby i mam nadzieję, że tak też spontanicznie Państwo nagrodzicie sygnatariuszy projektu 1846. Marek Ast, Barbara Bartuś, Joanna Borowiak, Witold Czarnecki, Leszek Dobrzyński, Barbara Dziuk, Radosław Fogiel, Czesław Hoc, Marcin Horała, Leonard Krasulski, Marek Kwitek, Tomasz Latos, Joanna Lichocka, Krzysztof Lipiec, Marzena Machałek, Grzegorz Matusiak, Anna Paluch, Bolesław Piecha. Wczasy na Kubie, Bolesław Piecha, prawda? Naród pamięta. Paweł Rychlik, Zdzisław Sipiera, Krzysztof Sobolewski, Mirosława Stachowiak-Różecka, Marek Suski, Artur Szałabawka, Łukasz Szumowski odnalazł się, zaginiony minister choroby i nagłej śmierci Szumowski odnalazł się na tej liście hańby. Ewa Szymańska, Janusz Śniadek, Robert Telus, Ryszard Terlecki, Małgorzata Wasserman i Maciej Wąsik. I teraz, szanowni państwo, wy, którzy słuchacie tego tutaj w Warszawie przy ulicy Wiejskiej i wy, którzy będziecie oglądać nagranie rejestrujące tę naszą tutaj spontanicznie zaimprowizowaną manifestację, szukajcie swoich posłów, szukajcie. Szukajcie tych łajdaków w ich biurach poselskich, szukajcie w ich okręgach wyborczych, szukajcie przy tych ulicach, przy których oni mieszkają jak... Wiecie Państwo, no każdy funkcjonariusz, tak? Każdy autor, piewca, totalitarnych reżimów musiał gdzieś mieszkać, tak? Ze swoją rodziną albo przynajmniej z kotem przy jakiejś ulicy każdy mieszka. Więc odwiedźcie ich państwo. Odwiedźcie i nie pozwólcie im sądzić błędnie, że wolno takie rzeczy robić Polakom, że wolno takie rzeczy robić Polakom w mającym 1000 lat pisanej historii państwie, że wolno takie rzeczy robić ludziom, którzy mają jeszcze w przeciwieństwie do nich jakąś świadomość standardów cywilizacyjnych, jakąś pamięć tradycji narodowej, rodzinnej. Nie pozwólcie, żeby to ot tak przeminęło. Zapamiętajcie te nazwiska i pomóżcie innym zapamiętać. Bardzo was o to proszę. I kiedy wejdziecie w kontakt z tymi albo z innymi posłami, no bo przecież ci podpisali, ale wszyscy będą głosować. Cała Zjednoczona Koalicja Covidowa gotowa to głosować. Zwróćcie im uwagę na to, jak szczególnie obrzydliwe jest lansowanie się przez nich na 40. rocznicy stanu wyjątkowego, 40. rocznicy tamtego lockdownu, tamtej kwarantanny dla Polaków. To jest szczególnie ohydne, te krokodyle łzy, które ronią dzisiaj funkcjonariusze tego aktualnego reżimu nad tamtymi ofiarami.